Nie ma dziś świąt Bożego Narodzenia. Zostały anulowane. Pamiętaj, nie mów nigdy nikomu o Bożym Narodzeniu. Przecież mógłbyś tylko wszystkich wokoło obrazić, a do tego nigdy nie wolno dopuścić. Dziś w imię powszechnej miłości, wolności, równości, tolerancji mamy zimową przerwę, mamy zimowe wakacje. Jednym słowem mamy holiday. Cieszmy się zimą, radujmy się zimą, cieszmy się wspaniałym nastrojem. Dziś nie ma już bożonarodzeniowej szopki. Przecież jej widok mógłby wszystkich wokoło obrazić, a do tego dopuścić nie wolno. Jeśli chcesz mieć ładnie w domu, wokół domu, postaw sobie jakąś budkę, jakiś domek, po którym będzie chodził piesek w czerwonej czapce albo miauczący kotek w takiej samej czapeczce. Wtedy wszyscy będą szczęśliwi i wszyscy będą zadowoleni. Tak, tak ma wyglądać nasze świętowanie. Tak mają wyglądać nasze zimowe wakacje. Uśmiechasz się z niedowierzaniem, drogi widzu, słuchaczu, czytelniku? Uśmiechasz się? Ja też się uśmiecham, ale niestety takie myśli niektórym ludziom przychodzą do głowy. Mało tego, usiłują nawet te swoje myśli przekuwać, przelewać na papier, pisać o nich na stronach internetowych, komputerowych, wydawać jakieś dyrektywy, rozporządzenia, próbują urządzać różne głosowania. Jednym słowem dochodzi do tego, że człowiek próbuje zabić Boga. Czy to jest możliwe? Zabić Boga?
Tak, Bóg kiedyś pozwolił się zabić. Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, pozwolił się kiedyś przybić do krzyża. Oddał życie z miłości za nas. Umarł, ale umarł i zmartwychwstał. A Chrystus, który powstał z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nie ma nad nim już władzy. Dziś Chrystus mówi: ja umarłem za ciebie i cały czas po zmartwychwstaniu żyję dla ciebie. Przynoszę ci miłość, żyję dla ciebie i dla ciebie narodziłem się w betlejemskiej stajence. Możesz moją miłość przyjąć, ale możesz także moją miłość odrzucić. Nie możesz mnie już więcej zabić. Możesz jedynie zabić moje życie w swojej własnej duszy. Ale zapytajmy za papieżem Janem Pawłem II, czy człowiek może odrzucić Chrystusa? Może, oczywiście, że może. Ale powstaje pytanie, czy warto i w imię czego warto? Porozmawiajmy chwilę na ten temat. Dziwny jest ten świat, śpiewał kiedyś Czesław Niemen. Dziwił się wielu ludzkim postawom, zamysłom, zakusom, nie mógł ich pojąć, bo dostrzegał wiele zła, które dzieje się wokół. A jaki świat stworzył Bóg? Pamiętamy, wiemy, znamy z opisów Księgi Rodzaju. Bóg stworzył niebo i ziemię, stworzył oceany, wszystkie zwierzęta, rośliny, całe niebo, całą ziemię. I w końcu Bóg rzekł: stwarzam cię, człowieku, stwarzam cię, mężczyzno, stwarzam cię, kobieto.
Bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię. Zaludniajcie ją i czyńcie ją sobie poddaną. Tak rzekł Bóg, taki był jego zamysł. I rzekł Bóg do człowieka: czci ojca swego, czci matkę swoją. Tak powstała rodzina. Tak zaczęło toczyć się ludzkie życie i tak zaczęły toczyć się dzieje ludzkości. Czy nie wszyscy o tym wiedzą? Czy nie wszyscy o tym pamiętają, że właśnie taka jest rzeczywistość, że taką rzeczywistość zamierzył Bóg? W tej rodzinie, w tej wspaniałej ludzkiej komórce, strukturze genialnej powstaje ludzkie życie. W tych dwóch światach dokonują się niesamowite, wspaniałe rzeczy. W światach jakże od siebie odległych. Jakże odległy jest świat kobiety od świata mężczyzny. Jakże inny. Kobieta, mężczyzna mają zupełnie inne role. Inaczej postrzegają świat, mają inne potrzeby, pragnienia, inaczej widzą rzeczywistość. Ale te dwa światy pragną łączyć się. Te dwa światy są komplementarne i dlatego powstaje rodzina, dlatego rodzi się miłość, dlatego rodzi się ludzkie życie. Tak wygląda świat. Czy można tą rzeczywistość kwestionować, mówić, że jest inna? Taką rzeczywistość stworzył Bóg. I w takiej rzeczywistości, w takiej rodzinie, w świętej rodzinie przychodzi na świat Jezus Chrystus, Boże Dziecię, w betlejemskiej stajence, w ubogiej stajence. Rodzi się wielka miłość i ta miłość mówi: chcę się Tobie ofiarować, przychodzę do Ciebie, daję Ci wszystko, co mam, daję Ci miłość, daję Ci szczęście, daję Ci zbawienie. Tylko żyj, tylko żyj tak, jak Ci wskazuję, tak jak Ci mówię. I dzięki temu będziesz mógł osiągnąć wieczność.
Czy wszyscy cieszą się z Bożego Narodzenia? Czy wszyscy cieszą się z przyjścia Syna Bożego na świat? Niestety nie. Wielu żyje tak, jakby Boga nie było, jakby Syn Człowieczy nigdy na świat nie przyszedł. I tak niektórzy próbują urządzać rzeczywistość wokół siebie i tak próbują urządzać świat. Ale dokąd ta droga prowadzi? Czy taką drogą można iść? Oczywiście, że można, bo człowiek jest wolny. Jakże często widzimy w różnych internetowych przekazach, kiedy ludzie mówią: ja odchodzę, a może ty też pragniesz odejść? Jeżeli tak, to porozmawiajmy. Opowiedz, jak ty odchodziłeś od Boga, jak ty zostawiałeś, zostawiałaś to, co On ci oferuje, czego pragnie, czego oczekuje. Opowiedz, podziel się tym. W innym wypadku słyszymy: a ja w taki czy taki to, a taki inny sposób dokonałem, dokonałam aktu apostazji. Dopełniłem, dopełniłam wszystkich formalności, choć nie było łatwo, ale już mam wszystko za sobą. Czy można? Oczywiście, że można. I tak się dzieje. Ale zobaczmy, w tej wolności, w tym wszystkim, co Bóg nam daje, w tym, że człowiek jest wolny, jest również zupełnie coś innego. W tej wolności człowiek może i traci Boga, traci życie Boże, traci to wszystko, co Bóg mu ofiaruje. Czy to są jakieś nowe postawy? Nie. Tuż przed męką Chrystus rozmawiał ze swoimi uczniami i mówił do nich: czy wy także chcecie odejść? Uczniowie wtedy odpowiedzieli: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A jeden z uczniów nawet zdradził. Także takie postawy odejścia, zdrady, urządzania świata po swojemu nie są niczym nowym. Mieliśmy z nimi i cały czas mamy z nimi do czynienia.
Jakże często dzisiejszy człowiek mówi: przekonajmy się, po czyjej stronie jest racja, po czyjej stronie są lepsze argumenty. Aby się o tym przekonać, urządźmy głosowanie. I wtedy na tablicy pojawia się wynik. I po tej stronie, gdzie wynik jest korzystniejszy, po tej stronie jest racja, po tej stronie jest prawda. Czy rzeczywiście? Czy głosowaniem można zmienić rzeczywistość? Czy poprzez głosowanie można zmienić prawdę? Można zmienić ludzkie prawa? Można zmienić ludzkie życie, świat? Przez głosowanie można zmienić wiele relacji, które dla życia mogą być korzystne, mniej, bardziej, które w jakiś sposób to życie społeczne układają. Ale wielu rzeczy po prostu przegłosować nie można, bo nie można przegłosować rzeczywistości. Rozmawiałem kiedyś dosyć długo i to nawet nie raz z jednym słynnym filozofem, którego bardzo cenię. Jest to wspaniały człowiek i on kiedyś, kiedy rozmawialiśmy na różne tematy społeczne, polityczne, odezwał się do mnie w taki anegdotyczny sposób i powiedział tak: demokracja jest to przewaga większości nad rozumem. I w tym anegdotycznym stwierdzeniu jest niewiele racji, bo można powiedzieć, że dwóch panów stojących pod budką z piwem może przegłosować profesora, no bo będzie w liczbie głosów 2 do 1. Ale czy to znaczy, że panowie spod budki z piwem mają rację, a profesor, człowiek wykształcony, doświadczony, znający życie, racji nie ma? To niczego nie dowodzi. Takie głosowanie naprawdę nic nie jest warte. I o tym pamiętajmy, bo dzisiaj niektórzy próbują przegłosować samego Boga, Jego prawa i sam fakt, że Bóg przyszedł na ziemię, że żyje z nami, że żyje wśród nas, że dokonało się Boże Narodzenie. I w tym kontekście popatrzmy, To właśnie Bóg, mówiąc współczesnym językiem, jest największym wolnościowcem, największym demokratą, jest za największą równością. Dlaczego? Ponieważ On mówi: człowieku, masz moją miłość, masz moje prawo, przyjmij je, żyj tym wszystkim, postępuj tak, a będziesz szczęśliwy, będziesz zbawiony. Ale masz wolność. Ja twoją wolność szanuję. Ty możesz to wszystko odrzucić. Możesz się z tym wszystkim nie zgodzić. I ja cały czas mimo tego będę cię kochał, będę na ciebie czekał. Ale w tym wszystkim rozbrzmiewają również słowa przestrogi. Chrystus mówi: czuwajcie, módlcie się, bo nie znacie dnia ani godziny. Ale to jest tylko przestroga, to jest tylko zachęta. Człowiek pozostaje wolny. Człowiek nie musi powiedzieć Bogu tak. Człowiek może i często się Bogu sprzeciwia. Ale jakie to będzie miało konsekwencje, następstwa? Każdy jest kowalem swego losu. I tu jest właśnie powszechna równość. Wszyscy kiedyś przekroczymy bramy wieczności. I wtedy Bóg powie: czekałem na ciebie, patrzyłem, czy mnie przyjmiesz, czy dokona się w tobie Boże Narodzenie. Jeśli dokonało się, jeśli żyłeś ze mną, zasiądź, zasiądź ze mną, bądź na wieki szczęśliwy. A jeśli w czasie przekraczania tej bramy Chrystus zobaczy, że był odrzucony, że człowiek mówił mu cały czas nie i w chwili przechodzenia do wieczności mówił mu nie, wtedy również nie narzuci mu swojej woli. Z tęsknotą, z bólem, z płaczem powie: nie chciałeś, nie chcesz być ze mną, zatem nie będziesz już nigdy na wieki ze mną. I tu wtedy dokona się wielki dramat. Ale Bóg wolność człowieka uszanuje, ponieważ człowieka kocha. Oby nigdy do takiej sytuacji nie doszło.
Pragnę podzielić się z Państwem jeszcze jednym takim przemyśleniem. Otóż wielokrotnie w przeszłości dochodziły do nas różne wieści. Różni dygnitarze z dawnego komunistycznego systemu odchodzili na drugi świat, osiągali sędziwy wiek. Ale dało się słyszeć, że w tych ostatnich chwilach, w tych ostatnich godzinach zmieniali się, prosili o kapłana, chcieli się z Bogiem pojednać, chcieli na tą drugą stronę przejść z Bogiem. Czy tak rzeczywiście było? Miejmy nadzieję, że tak. I wtedy jest to powód do radości, bo każde nawrócenie, każda łaska, którą Bóg obdarza człowieka, jest wielką radością i wielkim szczęściem. Jeden z zakonników dzielił się również swoimi doświadczeniami z pracy w hospicjum. Powiedział, że w jego obecności chyba 500 osób przeszło na drugi świat. I powiedział, że kiedy te osoby na drugi świat przechodziły, to wśród nich nie było ani jednego ateisty. Ci ludzie, jak mówił, mieli wcześniej różne postawy, bronili się przed Bogiem, nie chcieli przyjąć Jego łaski, żyli obok Niego. Ale kiedy zbliżała się ta chwila, kiedy wiedzieli, że ich życie osiąga kres, wracali, przychodzili do Boga. I On powiedział wyraźnie, wśród tych 500 ludzi nie spotkałem w chwili śmierci, kiedy przechodzili na drugą stronę, ani jednego ateisty. W tym kontekście przypomnijmy jeszcze słowa, które rozbrzmiewają w Piśmie Świętym i o których również warto pamiętać, bo to są naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne słowa. Słowa te brzmią tak. Świątynią Boga jesteście. Jeśli ktoś zniszczy tę świątynię, tego zniszczy i Bóg. To są rzeczywiście słowa tak mocne, że aż przerażające. Ale czy chodzi o tutaj tylko o trwogę? Nie. Tu chodzi o to, żeby pamiętać, że Chrystus narodził się po to, aby tą swoją miłość nam przynieść. I On rodzi się po to, byśmy żyli Nim, byśmy żyli dla Niego, byśmy Go przyjęli, by w nas dokonało się Boże Narodzenie. Wtedy my będziemy inni, wtedy świat będzie inny, wtedy cała nasza rzeczywistość będzie piękna, bo temu służy właśnie Boże Narodzenie. Nie temu, aby trwać w jakimś świątecznym nastroju, aby cieszyć się tylko prezentami, upominkami, choinką, aby cieszyć się rodzinnymi spotkaniami. Owszem, to wszystko jest wartościowe i piękne, ale nie stanowi wartości samej w sobie, bo istotą Bożego Narodzenia jest narodzenie Syna Bożego w ludzkim sercu. I taka jest istota świąt. I takie są święta. Nie ma innych świąt Bożego Narodzenia jak Boże Narodzenie. I tych świąt, takiego przeżywania i takiego świętowania Państwu i sobie życzę. Niech w naszych duszach, w naszych sercach dokona się Boże Narodzenie.